Przyglądaliśmy się wczoraj naszej modlitwie i temu, w jaki sposób zwracamy się do spraw Bożych, żeby one były najważniejsze w naszym życiu. Mówiliśmy sobie o tym, aby zachować gotowość do przyjęcia natchnień Ducha Świętego, bo może się okazać, że Pan Bóg chce posłużyć się nami, by komuś pomóc na różny sposób. I to wczoraj w ramach liturgii Słowa odkrywaliśmy, przyglądając się Zuzannie, która potrzebowała pomocy, i Danielowi, w którym Bóg wzbudził swojego ducha, aby konkretnie zadziałał. Czyli rozważaliśmy to, żebyśmy dla, w cudzysłowie, jakiejś Zuzanny, tu wtedy pada imię kogoś innego, komu trzeba pomóc, stać się w cudzysłowie Danielem, człowiekiem, który odpowiada na Boże natchnienia i pomaga drugiemu człowiekowi, bo jest posłany przez Boga. I wreszcie na koniec zachęcałem Was gorąco, żeby wzrastać w ufności. Nie tylko przed dzisiejszym wydarzeniem przystępowania do sakramentu pokuty i pojednania, ale żeby zachować tą ufność i przechodzić ochoczo z tego, by mówić: Jezu, ufam sobie, na to, by szczerze wierzyć w słowa i zaufać Bogu, mówiąc: Jezu, ufam Tobie. Dzisiaj dzień spowiedzi. Okazja do tego, żeby wydarzyły się znowu w Twoim życiu cuda dotyczące przebaczenia grzechów. Mówię znowu, ponieważ to jest taki cud, który może spowszednieć. A tak naprawdę dzieje się w sakramencie pokuty z Tobą to, co na chrzcie. Jeżeli szczerze wyznamy swoje słabości, to zaczynamy nowe życie. Mamy możliwość, pomimo świadomości konsekwencji różnych naszych zachowań, zacząć na nowo mieć w sobie życie Boże i od nowa je pielęgnować. A to zaczęło się na Chrzcie Świętym. W momencie, którego większość z nas, zdecydowana większość z nas nie pamięta, chyba że była taka okoliczność, że dar Chrztu Świętego przyjął ktoś z Was przed pierwszą komunią świętą albo ma jeszcze jakąś inną historię, bo przecież zdarza się, że ten sakrament, do niego przystępują także ludzie dorośli. Historia życia każdego i każdej z Was jest unikatowa, tak bardzo różna i może być tu wśród nas ktoś, kto akurat swój chrzest pamięta, ale zdecydowana większość z nas tego momentu z pamięci nie jest w stanie odtworzyć. A w czasie rekolekcji staramy się, aby życie według ducha, które dzisiaj możemy odzyskać, w sobie pielęgnować. Słowa, które nas prowadziły od niedzieli, to główne wiodące obietnica Pana Boga: udzielę wam mego ducha, byście ożyli, zapowiadając jakąś rzeczywistość przed nami. Wczoraj przed Ewangelią śpiewaliśmy, zanim usłyszeliśmy Ewangelię o tym, jak Pan Jezus ocala grzeszną kobietę przed kamienowaniem, słyszeliśmy takie pragnienie Pana Boga: nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. I w tym wersecie również było to wyrażone w czasie przyszłym, żeby miał życie, tak jak w wiodącym naszym tytule, byśmy ożyli.
A dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy zachętę do tego, by pozostać przy życiu. Czyli odzyskaliśmy dzięki sakramentowi pokuty i pojednania dar życia Bożego i teraz co zrobić, żeby ten dar w sobie ocalić? A przenosi nas pierwsze czytanie do tego, żeby zastanowić się nad pokusami w życiu. Obraz bardzo plastyczny. Lud, który idzie przez pustynię, zaczyna szemrać, narzekać, pojawiają się węże, które ich kąsają, niektórych pozbawiając życia. I przychodzi ten moment, kiedy naród wybrany prosi przez Mojżesza, żeby się wstawił za nimi i mają bardzo konkretną prośbę. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. Bo to jest problem, dla którego tracą życie. To jest problem i niebezpieczeństwo, które jest wokół nich. I wydawać by się mogło, że prośba godna rozważenia, nie trzeba pisać podań, zostawić dwa zdjęcia, czekać 2 tygodnie, tylko taką prośbę Pan Bóg mógłby zrealizować od tak. Ale jesteśmy już o tyle bardziej przygotowani do tego tekstu, do tego tematu przez ostatnie dni, kiedy słyszeliśmy, że różni ludzie mieli swoje rozwiązania na to, jak Pan Bóg powinien działać. Wśród nich Marta, do której przychodzi Jezus i ona mówi mu na dzień dobry: Panie, gdybyś tu był, to mój brat by nie umarł. Nie byłoby tej historii, że przychodzisz do swojego zmarłego przyjaciela. Albo kiedy Izraelici mówili, faryzeusze widząc, jak Jezus zapłakał nad Łazarzem, oni wypowiedzieli takie słowa, że czy ten, który przywrócił wzrok niewidomemu, nie mógł sprawić, żeby ten odzyskał życie, żeby ten nie umarł? Nasze ludzkie rozwiązania, pomysły, że Pan Bóg musi zadziałać tak, jak my to mamy w pomyśle. I tutaj kolejna taka chwila. Naród wybrany widzi, że można by się było pozbyć węży i problem z głowy. I tak się zwraca do Pana Boga przez Mojżesza. Sam Pan Jezus miał taki moment w czasie modlitwy w Ogrójcu, kiedy wydawać by się mogło, że ma własny pomysł, taki ludzki, przez to, że był prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, że ma taki ludzki pomysł na to, co miało zaraz nastąpić. Bo wiemy, że po modlitwie w Ogrójcu następuje pojmanie i cała historia, którą będziemy przeżywać w ramach świętego Triduum Paschalnego. Ale wołał wtedy Pan Jezus w modlitwie do Ojca: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Jakieś swoje rozwiązanie. Jest przed obliczem męki, którą ma podjąć. Jeśli to możliwe, oddal to. Ale pozostawia bardzo ważny moment na to, żeby Ojciec mógł działać. Jednym zdaniem potem podsumowuje tą prośbę, mówiąc: wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Marta robi to samo, kiedy wita Pana Jezusa, mówiąc, że gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Potem dodaje jedno zdanie, które pokazuje jej ufność i to, że zawierza Panu Bogu. Ale teraz wiem, że Pan Bóg da Ci wszystko, cokolwiek Go poprosisz. Zostawia to miejsce na działanie Chrystusa. Nie żeby się spełniło tak, jak ona by chciała, tylko zostaje działanie, miejsce na działanie Pana Boga.
A to bardzo ważne w modlitwie, to ważne w postawie naszej życiowej, żebyśmy z jednej strony prosili o nasz chleb powszedni, o to, co potrzebujemy, nazywać sprawy, których Ty potrzebujesz, że potrzebny jest pokój w rodzinie, że potrzebne są na przykład sakramenty u wnuków, bo dzieci Twoje czekają z sakramentem Chrztu Świętego, że odkładają to na później, czy różne inne sytuacje. Mamy prawo mówić Panu Bogu, co potrzebujemy, ale zostawić miejsce na działanie Jego woli. Żeby zostawić miejsce, żeby On jakąś historię z nami przeprowadził. Żeby dał od razu, jeśli jest to potrzebne, albo żebyśmy na to poczekali, albo żeby się okazało, że o coś prosimy, a to nie jest nam potrzebne. I to jest to miejsce, żeby dać jeszcze więcej ufności w sercu swoim i dać Panu Bogu działać tak, jak On chce, żeby przeprowadził swoją wolę. A w modlitwie Ojcze Nasz o to prosimy też. Bądź wola Twoja. Bądź wola Twoja. Jesteśmy świadkami w tym czytaniu, że Pan Bóg nie realizuje prośby Izraelitów. Nie oddala węży, ale daje swoje rozwiązanie. Postaw węża miedzianego wysoko na palu i rozwiązanie polega na tym, że każdy, kto na niego spojrzy, pozostanie przy życiu. Ten, który zostanie ukąszony. Jak spojrzy na tego węża, pozostanie przy życiu. I to jest słowo, które niech nas dzisiaj przeprowadzi. Jak zadać sobie pytanie, jak pozostać przy życiu? Tym Bożym, który odzyskujesz w sakramencie pokuty i pojednania. I jest to miejsce, żebyśmy powiedzieli sobie obok modlitwy, zachowania ufności i tej otwartości na natchnienia Boże, żebyśmy powiedzieli sobie o adoracji. W Kościele przede wszystkim to skojarzenie do słowa adoracja biegnie, żeby dopowiedzieć Najświętszego Sakramentu. I słusznie. Jest to szczególny element modlitwy w życiu Kościoła, ale przed nami także święte Triduum Paschalne i moment, w którym w Wielki Piątek przeżyjemy adorację krzyża. Jedyny taki moment w ciągu roku, kiedy Kościół podpowiada nam, żeby zwrócić naszą uwagę szczególnie na krzyż, żeby go adorować, zanim będziemy przystępować w Wielki Piątek do Komunii Świętej, bo przypomnę, Wielki Piątek jest dniem, w którym w Kościele nie sprawuje się mszy świętej. Kolejna msza święta po Wielkim Czwartku jest dopiero Wigilię Paschalną. Wielki Piątek nie ma mszy świętej. Nie idziesz w Wielki Piątek na mszę świętą, tylko na liturgię Męki Pańskiej. To zasadnicza różnica, bo Komunia Święta, którą przyjmujesz, ona nie została konsekrowana na Twoich oczach w Wielki Piątek, tylko uczestnicząc w Wielki Czwartek w Eucharystii, w liturgii Wieczerzy Pańskiej, gdzie mamy możliwość być tak jak ten piękny wasz obraz za moimi plecami pokazuje ostatnią wieczerzę, zasiąść z Jezusem, tak jak z apostołami zasiadł wtedy. A Wielki Piątek naszą uwagę skupia krzyż, który uroczyście odsłaniamy. Teraz ten przy ołtarzu zasłonięty, by trochę za nim zatęsknić.
A w Wielki Piątek będzie ukazany jako szczególny znak, o którym sobie za chwilę powiemy, co także oznacza, żeby pomóc sobie przeżyć ten moment w tym roku jak najpiękniej. Są takie momenty w życiu zakochanych, oprócz tego, że się poznają nawzajem, że potrafią patrzeć na siebie godzinami i nic nie mówić. Rozkochani w sobie do granic możliwości potrafią na siebie patrzeć godzinami. I trochę ten obraz przypomina adorację Najświętszego Sakramentu. Dlaczego? Bo Pan Bóg ze swoją miłością ma wzrok utkwiony w życiu każdego z nas. A w adoracji Najświętszego Sakramentu, w tym momencie, kiedy Pan Jezus jest wystawiany w monstrancji do publicznej adoracji, to jest to okazja, żeby ta Jego miłość obecna w Najświętszym Sakramencie spotkała się z Twoim zaangażowaniem. Adoracja w takiej formie, kiedy Pan Jezus jest na ołtarzu, ona nas zaprasza, żebyśmy zaangażowali zmysły, nasz wzrok przede wszystkim, by dokonało się to spojrzenie miłości, miłości Boga, który do nas przychodzi w tak pokornej postaci, bo trzeba sobie powiedzieć, że to jest niezwykły pomysł przychodzenia na świat. Na milion różnych pomysłów Pan Bóg mógłby objawić swoją miłość i obecność, a On wybiera drogę eucharystyczną, drogę stania się pokarmem, drogę stania się chlebem dla każdego z nas. Adoracja jest więc momentem spotkania przy tym, który nas kocha i żebyśmy my ze swoją miłością, taka jak ona jest, przyszli do Niego. Dzisiaj w psalmie w jednej ze zwrotek elementem naszej modlitwy były słowa: nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Oblicze Pana Boga w Najświętszym Sakramencie jest zakryte w tym sensie, że nie realizuje naszych pragnień, bo wydaje mi się, że w życiu każdego z nas pojawia się taki moment, że chcielibyśmy zobaczyć teraz, akurat teraz, natychmiast, jak Pan Bóg naprawdę wygląda. A On daje nam Eucharystię. Daje nam chleb, który można połamać. I to popatrzcie, jest kolejny moment, w którym widzimy, że Pan Bóg działa inaczej niż my byśmy chcieli. Że to On zaprasza do swoich rozwiązań, jak z tymi wężami, nie oddala węży, tylko daje miedzianego węża, żeby na niego spojrzeć w momencie ukąszenia, żeby zostać przy życiu. I kiedy ty pragniesz zobaczyć Pana Boga, to On daje ci Eucharystię. Łatwo dostępną w naszym kraju, w naszym mieście nie ma problemu, żeby przystąpić do Eucharystii. Problem to mają na przykład mieszkańcy Peru, naszej misji franciszkańskiej, gdzie moi współbracia, nie pamiętam ilu ich posługuje, powiedzmy, że ich posługuje 5, mają taką parafię jedną, jak teren naszych polskich 3 diecezji. I tam jest problem, żeby uczestniczyć w adoracji Najświętszego Sakramentu. My nie możemy tego powiedzieć. Kościołów mnóstwo. Nawet w naszym mieście. Mówię naszym, bo mam sentyment do tego miejsca, kiedy Początek mojego kapłaństwa właśnie rozpoczął się tutaj. W naszym mieście nie ma problemu, żeby przystąpić do adoracji, do Eucharystii. Nie ma problemu. Problem pojawia się wtedy, kiedy inne rzeczy zajmują naszą uwagę, nawet w niedzielę. Ale adoracja jeszcze jest takim szczególnym momentem, w którym ty i ja możemy przedłużyć radość ze spotkania w Eucharystii, bo Eucharystia ma swój obrzęd. My wiemy, jakie słowa wypowiemy, jakimi słowami się pomodlimy. I może być tak, że przechodzimy od punktu do punktu i tego skupienia brakuje. A adoracja, którą można przeżyć na przykład zostając chwilę po mszy świętej, czy przychodząc wcześniej i niekoniecznie jest Pan Jezus wystawiony w Najświętszym Sakramencie, to to jest okazja, żeby albo przedłużyć radość z tego spotkania na spokojnie, w ciszy swojego serca, albo przygotować się do tego, żeby ten obrzęd jak najlepiej przeżyć. Tak jak na 16:30 spotkaliśmy się z dziećmi, jak zapytałem ich o to, jaka jest najdoskonalsza modlitwa, to zanim doszliśmy do Eucharystii, o której ja powiedziałem, że to jest najdoskonalsza modlitwa, to oni przechodzili przez różaniec, Anioł Pański, chwała Ojcu, znak krzyża, chcąc odpowiedzieć na to pytanie. I oni się trochę rozczarowali, że powiedziałem msza święta. Takie było, bo oni się skupili na modlitwach, które można wypowiedzieć, a Eucharystia to jest dzieło Pana Jezusa przede wszystkim z Jego inicjatywy między nami. On nas zaprasza w to, żebyśmy uczestniczyli w tym cudzie, który możemy przedłużyć przez adorację eucharystyczną, bądź przygotować swoje serce na lepsze przeżycie kolejnej Eucharystii, kiedy na adorację się decydujesz. Pan Jezus mówił też dzisiaj w Ewangelii o sobie w odniesieniu do nas, pokazując pewien dystans, który między nami jest. Wy jesteście z niskości, ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja, mówi Jezus, nie jestem z tego świata. Pozostając na tym zdaniu, które mówi o tym dystansie, Pan Jezus zaznacza, że tak jest. Jest różnica między Stworzycielem a stworzeniem, między Bogiem a człowiekiem, ale ten dystans między nami Pan Bóg pokonuje właśnie przez Najświętszy Sakrament, stając się pokarmem, stając się tak blisko każdego z nas. I tak samo ten dystans między nami pokonuje Bóg przez krzyż. Dlaczego pokonuje ten dystans? Bo krzyż to przede wszystkim znak miłości, która nie cofnie się przed niczym, żeby przyjść Ci z pomocą. Kiedy spojrzysz na krzyż, a w waszym kościele nie sposób ominąć wzrokiem krzyż, który jest na ścianie, który znacząco wpisuje się w to miejsce, to niech on zawsze będzie dla ciebie znakiem miłości, że Chrystus do tej pory się nie cofnął przed niczym, żeby przyjść ci z pomocą i dlatego zostawił sakramenty, w tym sakrament Eucharystii, by być blisko twojego życia. Że On nie patrzy z wysokości tego krzyża jako obserwator z dystansu, tylko tak bardzo wszedł w dzieje świata i tak bardzo nas ukochał, że zdecydował się najpierw być człowiekiem, przyjść tak jak my na świat, dać sobie też czas na to, żeby rozwijać się jak dziecko, młodzieniec i potem dorosły, i złożyć ofiarę krzyżową, nie cofnąć się przed cierpieniem. Znak miłości. Krzyż. Krzyż to kolejny przykład tego, że rozwiązania Pana Boga są inne niż nasze. Dlatego, że my uciekamy przed krzyżem, nie chcemy cierpienia, uważamy, że ono często nie uszlachetnia, a Pan Jezus nie cofa się przed cierpieniem, przed śmiercią też, żeby jako pierwszy przeprowadzić nas przez tą tajemnicę. Dlatego, kiedy będziecie też świętować zmartwychwstanie, to patrząc na krzyż, możemy sobie przypomnieć, że jest ktoś, kto tę drogę przeszedł przed nami, pierwszy. Żebym i ja, i ty się nie bał tej drogi, kiedy ona nastąpi. Po ludzku ten strach jest, bo towarzyszymy pogrzebom różnych ludzi w różnym wieku. Ale po to Jezus dokonuje męki śmierci i zmartwychwstania, żeby na krzyżu i śmierci się nie skończyło, tylko żeby dać nadzieję. I krzyż też przypomina, i to jedna z prefacji na mszy świętej, czyli takiego momentu, kiedy zaczyna się dialogiem Pan z wami, z duchem Twoim, w górę serca, wznosimy je do Pana. Jedna z prefacji mówiła właśnie o tym, że przez cierpienie dojść możemy do chwały zmartwychwstania, że Jezus nam pokazuje, że tą drogą można dojść do tego życia, które On nam obiecuje. I kiedy będziecie adorować krzyż w Wielki Piątek w waszej parafii, kiedy nastąpi ten moment, kiedy wy osobiście podejdziecie, nie wiem w jakiej formie wygląda to u was, czy to jest tylko przyklęknięcie, czy jest możliwość ucałowania jakiegoś krzyża, to jest drugorzędna sprawa. Natomiast jeżeli nastąpi ten moment dla ciebie bardzo osobisty, to potem, kiedy wrócisz do ławki, możesz się włączyć w śpiew i twój wzrok dalej może adorować. Możesz być zaangażowany, zaangażowana dalej w tę modlitwę. Ja pamiętam, że właśnie w Gdyni, jak zaczął się czas pandemii i kiedy był ten moment, kiedy do kościoła mogło wejść tylko 5 osób, to paradoksalnie w te jedne święta, w te jedne święte Triduum Paschalne adorację krzyża przeżyłem najmocniej. Jeżeli uczestniczyliście kiedyś w mszy świętej na wzgórzu świętego Maksymiana w naszym franciszkańskim kościele, to ten nasz krzyż jest umiejscowiony w takim miejscu, że kapłani koncelebrujący mszę świętą, czy tę właśnie liturgię Wielkiego Piątku, tego krzyża potem nie widzą. Że przychodzimy przed krzyż, przyklękamy, siadamy potem na swoje miejsca i tylko widzimy, jak inni podchodzą. I brakuje tego momentu, żeby usiąść między ludźmi i spojrzeć się razem z nimi na krzyż. A wtedy, kiedy była pandemia, z całymi tymi plusami, minusami tej sytuacji, to takim nieoczekiwanym dla mnie doświadczeniem było to, że jako wspólnota klasztorna uklęknęliśmy przed krzyżem sami, bo byliśmy wtedy sami w kościele i przez 15 minut, włączając się w śpiew, który animował nasz organista, mieliśmy ten krzyż przed sobą. I to był chyba najpiękniejszy Wielki Piątek w moim życiu.
Wy będziecie mieli tę szansę, niezależnie od tego, czy znowu jakieś byłyby sytuacje ograniczające, czy nie. Przed nami święte Triduum Paschalne z tym momentem adoracji krzyża i spojrzenia na znak miłości, znak Bożych rozwiązań, znak, który niesie nadzieję, że Pan Bóg wchodzi w nasze życie nawet w tajemnicę śmierci, cierpienia, bólu, straty. W to wszystko wchodzi. Nie jest obserwatorem, który patrzy sobie z komfortowej pozycji, bo jest Bogiem, tylko wchodzi w całą historię także związaną z naszym zmaganiem i macie okazję podczas adoracji krzyża wzmocnić swoją wiarę, patrząc na ten krzyż. Tak jak Izraelici dostali rozwiązanie, patrzeć na miedzianego węża. A w adoracji Najświętszego Sakramentu też angażuje się Twój wzrok. Więc spróbujmy zobaczyć w adoracji Najświętszego Sakramentu i adoracji krzyża Boże pomysły na to, żeby pozostać przy życiu. Jeden z elementów wzrastania mojego i Twojego w życiu Bożym. Obok także modlitwy, zachowania ufności i otwartości na różne Boże działania, że może nas Pan Bóg posłać w jakąś konkretną sytuację, tak jak wspominaliśmy sobie wczoraj, być jakimś, w cudzysłowie, Danielem dla kogokolwiek potrzebującego naszej pomocy, a przez to pomocy także Pana Boga. Niech więc te słowa umocnią Waszą wiarę, niech będą momentem też radości z tego, że wróciliście do łaski, a gdyby ktoś jeszcze tego daru potrzebował, niech przygotowuje serce, by nastąpił w odpowiednim momencie dar pojednania, odnowienia w sobie życia Bożego. I umacniajmy go na różne sposoby, między innymi przez adorację krzyża i adorację Najświętszego Sakramentu. Amen.